Oto las otaczający Bielsko-Białą. Dzikie stoki Beskidu Śląskiego i Żywieckiego, porasta buczyna karpacka, grąd subkontynentalny oraz podgórski łęk jesionowy. Pośród tysiąca różnych zwierząt występuje tu jeden wyjątkowy gatunek owada. Jest trochę taki, trochę taki, jeszcze nie wiadomo jaki. Nazwijmy go Aki. Wykazuje cechy silnie terytorialne i potrafi przystosować zamieszkane przez siebie środowisko do własnych potrzeb. Dużą uwagę skupia na poszukiwaniu i gromadzeniu pokarmu. W jego diecie pojawiają się szyszki, jagody oraz nieliczne gatunki grzybów. W okresie jesiennym młody osobnik wykazuje wzmożoną aktywność w obszarach ujęć wodnych. Idealnym miejscem bytowania Akiego są meandrujące leniwie przez las potoki górskie. Podobnie jak dorosłe osobniki, z uwagą poznaje oraz lustruje okolice. Jest dość samodzielny, wie i umie wystarczająco dużo, by zgodnie ze starym owadzim zwyczajem opuścić gniazdo i wyruszyć w drogę, w las na spotkanie. A kogo spotka? I kto spotka Akiego? Przekonamy się w Teatrze Lalek Banialuka. Czytała Krystyna Czubówna.